Hej, siemanko, witam was ponownie na moim kanale i tak jak w poprzednim odcinku spotkaliśmy się pod sklepem, tak i tym razem jesteśmy pod sklepem. Słuchajcie, wcześniej wspominałem, że niedługo przyjdzie pora na zakupienie jakiejś ciężarówki. No i przyszła właśnie ta pora na zakupienie takiej ciężarówki. Zastanawiałem się tutaj, no tak, mamy tutaj te ciężarówki od Lizarda, czyli fikcyjnej marki Giant Software. Tutaj ta ma 620 kuca, ta ma 550, ta ma 500 i to jest marki MAN, jest to oryginalna ciężarówka, co jest o wiele lepszym rozwiązaniem. Tutaj mamy tego Feniksa no i właśnie ten Feniks jest chyba troszeczkę lepiej się prezentuje ze względu na to, że ma te dwie osie z tyłu. Ta ma jedną. Ale wiecie co? Wezmę sobie tutaj tego Mana. I tym razem, słuchajcie, nie będę już wypożyczał. Będzie czarna? Może być czarna. I niech będzie takie kółka, że miała. Kolor obręczy zróbmy sobie, może nie zielony. Zróbmy sobie jakiś taki w miarę ładny, ładnie, żeby się to prezentowało. Może dajmy czerwone te. Niech będą czerwone, a co tam. No i dobra, szkoda, że nie mamy w ogóle jeszcze jakiegoś tam większego pola do popisu, jeżeli chodzi o modyfikowanie tej ciężarówki. Jak mówiłem, nie wypożyczam, kupuję ciężarówkę. 133 tysiące, ok. Słuchajcie, cały czas mówiłem, że nie używam tutaj modów spoza właśnie oficjalnego modhuba. Jednak z racji tego, że tych drzew ja tam mam naprawdę od cholery, postanowiłem poszperać i tak jak wcześniej wspominałem, że przydałaby się właśnie naczepa do automatycznego ładowania drzew. Taką naczepę też sobie znalazłem. Ona pracuje dosyć dobrze. Muszę sobie wziąć tą największą tutaj, bo są trzy takie naczepy. Jedna ma 12 metrów i możemy maksymalną długość kłody, możemy jaką tu ładować, to jest 6 metrów. Tej 15 nie sprawdzałem, ale 20 no to jest oczywiście jedna kłoda maksymalnie do 10 metrów. Koła niech będą szersze. Przyczepę sobie wypożyczę i za chwilkę sobie zobaczcie, jak to funkcjonuje tutaj. Wyciąłem tam, nie wyciąłem całego tego lasu, wyciąłem tylko odrobinę na razie. Odrobinę, no w sumie jeden rządek wyciąłem tylko. I jest to, powiem szczerze, kropla w morzu, bo zaszło mi z tym dosyć długo, myślę, że około 20 minut. Więc tych rządków tam trochę jest i wycięcie tego wszystkiego zajmie mi naprawdę dosyć sporo czasu, więc pomyślałem, że chociaż w ten sposób sobie zrekompensuję trochę ten czas. Wiem, powiecie, że to po co tyle sadziłeś i tak dalej, ale no posadziłem tyle, bo fajnie to wygląda, to po pierwsze, a po drugie, jeżeli mam sadzić 10 drzew, żeby tylko jedną naczepę załadować, no to jest trochę też słabo. A tutaj tych przyczep będzie o wiele więcej, bo już sprawdzałem to na Poza odcinkami sobie to sprawdziłem. No i wyjdzie tych przyczep, powiem szczerze, że z 10 chyba z tego lasu, albo i lepiej, więcej sądzę. Tak więc za chwilkę sobie załadujemy pierwszą taką przyczepę. Mam nadzieję, że pójdzie bez jakichś tam problemów. Chociaż wiecie, to jest mod i to nie jest z oficjalnego modhuba i ten mod nie musi pracować w 100% tak jak się należy. I teraz tak, podjeżdżamy sobie tutaj. Teraz musimy zrobić... Czekajcie, bo tutaj jest tak. Start unload to nie tak. Musimy sobie na klawiaturze numerycznej wybrać tutaj ten przycisk. Okej. A, bo tutaj mamy tą pozycję. No i teraz tą pozycją możemy sobie plusem, minusem odjeżdżać dalej, powiększać to. Ale możemy sobie też robić. Tutaj mamy pod gwiazdką na klawiaturze numerycznej mamy pokazaną pozycję, na którą część teraz będzie ładowane. Więc zaczekajcie chwilę. Kropką sobie zmieniamy tą pozycję. Tutaj sobie rozsuwamy te poprzeczki pod X-em. Aha, i tym tutaj sobie bierzemy... Dobrze mówię? Tak, pod O mamy tutaj zmianę. I teraz jeszcze była gdzieś możliwość zmiany. Aha, teraz mamy zmianę. No i pod przyciskiem B mamy start automatycznego ładowania. No i jak widzicie, ładuje się to następująco. Chyba się już tutaj skończyła ta kubka, więc muszę przejechać. Cofniemy sobie. Wiem, no możemy sobie trochę ponarzekać, bo no, miałem nie używać modów spoza oficjalnego modhuba. Ale sytuacja jest taka, że no ciężko by było tutaj to wszystko tak samemu ogarnąć. Więc pomyślałem, że jakoś... No dobra, teraz się ładuje. Bo to chyba całe te kłody muszą być na tym... Aha, ja muszę pewnie jeszcze sobie tutaj odjechać i podjechać sobie tak troszeczkę bliżej, bo mi się wydaje, że ten trigger jak jest za wysoko, to on nie łapie tych kłód.
No i dobra, lecimy jeszcze raz. Teraz będzie się ładowało? Ładuje się i to się całkiem fajnie się to ładuje. Mi się podoba. No i może byśmy już zmienili sobie tą pozycję na tą tylną. Tylko że znowu jest to samo właśnie. Ja tu muszę co chwilę podjeżdżać mimo wszystko bliżej. To się tak wydaje, że to będzie takie fajne, ale... O, powoli. Zbierze to? Mogłoby zebrać, byłoby fajnie, ale no właśnie to jest to, co mówię, że zbierać zbiera, ale musi być... Nie może być aż tak wysoko. Chyba że sobie zmienię stronę tego triggera. No, spokojnie, spokojnie. Gdzie to jest strona? Tutaj. No i dobra, teraz już się załadowało. Mamy tutaj załadowany już cały ten przód. Załaduję sobie do końca tą przyczepę, pojedziemy sobie to sprzedać. Wydajcie znać w komentarzu, co sądzicie o tym modzie tutaj do tego właśnie. Mi się wydaje, że to całkiem dobre rozwiązanie, nie oszukujmy się, bo na pewno jest to bardzo przydatny mod, jeżeli o to chodzi, tak? Wszystko się załadowało? Prawie wszystko się załadowało. No i teraz tutaj fajnie to zbiera nawet, zobaczcie. Tak się też zastanawiam, czy to już tyle by było? Nie, jeszcze tutaj widzę właśnie, że może wejść trochę.
I teraz chyba jest już full, więc zapinamy pasy. No. Dobra, te triggery sobie wyłączę. A dlaczego to ładuję? Teraz niech się to zapnie ładnie. Dobra. Nie wiem, ile jest tych kłód w sumie na tym samochodzie, ale za chwilkę sobie pojedziemy i zobaczymy, jak to wygląda ze sprzedażą właśnie. W momencie, gdy już mamy pełny ten... Ło, tam zawadziłem, no ale dobra. Gdy mamy już pełną tą przyczepę, to zobaczymy, jak to wygląda podczas sprzedaży. Ok, ja już sobie tutaj dojechałem na tartak i słuchajcie, po drodze wynikło kilka komplikacji, a mianowicie jak się okazuje, no to ciężarówka z tą przyczepą jest naprawdę <laughs> bardzo wywrotna, jeśli o to chodzi. I okazało się, że tam dwa razy chyba, czy trzy razy mi się po prostu ta przyczepa z ciężarówką wywaliła. Na szczęście już jest sytuacja opanowana. Dobra, teraz będziemy sobie tutaj musieli wyładować to drzewo. Gdzie mamy tutaj, które to było? Start, unload. Sprzedaje się? Nie wiem, czy się sprzedaje. To przestańmy. Dlaczego się nie sprzedaje? Aha, bo teraz mamy sprzedaj drewno. Jest sprzedane. Ej, tu widzę, że będzie gruby zysk z tego lasu chyba. To wyładujmy sobie resztę. 48 tysięcy było tam z tego. Za chwilkę sobie zobaczymy, ile wyjdzie teraz. 40. Czyli jakieś 90 tysięcy za taką całą przyczepę. No jest to całkiem, całkiem spoko cena. Tak więc no ja będę sobie teraz kontynuował wycinkę tego lasu. Widzimy się już niedługo. Myślę, że nagram jeszcze jeden odcinek, jak już będę kończył tą wycinkę. Dajcie znać, czy wam się ten mod podoba. On jest dostępny na jakiejś tam stronie, go sobie znalazłem. Nie pamiętam już w sumie na której, bo ja tam z tymi stronami, jeżeli chodzi o Te mody to tam aż tak bardzo nie przeglądam, niezbyt często. Tak więc piszcie oczywiście w komentarzach, co wy o tym sądzicie. No, mi się wydaje, że jeżeli gramy samemu, możemy sobie czasami pozwolić na jakieś właśnie udogodnienia w takim stylu. Tak więc do usłyszenia już wkrótce, pozdrawiam, wy pamiętajcie lajkować oraz subskrybować kanał, tak więc trzymajcie się, hej.